Szanowni Państwo, warto byłoby zapoznać się teraz z taką rzeczą jak tekstury. Tekstury to jest takie coś, co możemy podłączyć w pewien sposób do materiału, uzyskując troszeczkę większe zróżnicowanie jego powierzchni. Na przykład teraz mam tutaj na podglądzie taki ładny czerwony model. To jest taka kuleczka. No i teraz jeżeli chciałbym, żeby ona była trochę inna niż czerwona, to wiadomo, zmieniam jej bazowy kolor. I ten kolor bazowy oczywiście jest teraz czerwony, mogę zmienić na kolor zielony, albo jeszcze na przykład na jakiś inny. No dobra, ale teraz jeżeli ktoś chciałby na przykład ten kolor mieć w kratkę, albo w jakiś wzorek, może jakieś paski tutaj chciałby mieć, to wtedy co? No i właśnie za to odpowiada możliwość, która jest ukryta tutaj, w tym wejściu do tego właśnie base color. Ta kropeczka tutaj to jest input, czyli mogę tutaj coś podłączyć i uzyskać jakieś zmiany tego koloru, potencjalnie ciekawe. I żeby takie coś zrobić, to mogę tutaj podłączyć albo coś z wejścia input, czyli z tych nodów, które są w edytorze shaderów dostępne poprzez wejściowe nody i to będą raczej mało interesujące rzeczy, na przykład coś takiego jak RGB mogę wziąć coś takiego jak value, okay? Albo jakieś inne rzeczy, być może tutaj dałoby się wziąć coś takiego jak geometria. Wtedy te wszystkie rzeczy, które będę mógł podłączyć do base coloru, będą na niego wpływały. Oczywiście też nie za bardzo go zmienią. Jak widzicie teraz, to jest taki troszeczkę bardziej szary kolor. Mogę sobie z tego wybrać jakiś inny. To jest dokładnie taki sam color picker, jaki był tutaj wcześniej, więc nic ciekawego. Mogę podłączyć wartość monochromatyczną, która jak widzicie jest szarą kropką pokazana. I ta wartość monochromatyczna wynosi 0. Więc teraz mój obiekt jest czarny. Jak będę zwiększał tą wartość, to monochromatycznie ten obiekt się będzie robił biały, aż w końcu zacznie świecić. Taka sytuacja. Więc to też nie jest zbyt ciekawe, bo wszystko jest nadal takie samo. Natomiast będzie troszeczkę inna sytuacja, jeżeli ja wezmę sobie na przykład wielkości wektorowe i je podłączę po prostu do tego wejścia, które jest kolorem. Tu widzimy oczywiście, że jest pewna niezgodność typów. Te wartości, które wychodzą z takiej niebieskiej kropki, to są wartości X, Y, Z, a tutaj mam wartości RGB. One się skonwertują po prostu. I ta konwersja następuje w taki sposób, że wartości X konwertują się na kolor czerwony. Okay? Y konwertuje się na kolor zielony. No i wiadomo, na co się konwertuje Z, nie? Z to jest niebieska strzałka, pamiętamy zapewne z modelowania, to się będzie konwertowało na kolor niebieski. Nie wiem, czy to jest przyjęte w całym świecie 3D, ale w Blenderze i w wielu różnych programach jest tego typu właśnie układ, czyli wartości RGB konwertowane z wektorów, no po prostu odpowiadają poszczególnym kolorom osi. Jak się obejrzy tutaj ten obiekt, to on ma różne kolory w różnych miejscach. I to nie jest tekstura. To jest po prostu konwersja wartości wektorowej na obiekt, która wywołana jest przez to, że no, zmieniam tutaj wartości RGB w różnych miejscach różne, bo są różne wartości wektorów i tyle. Więc mogę tutaj sobie kombinować, zmieniać te współrzędne, na przykład podłączyć normal, gdzie trochę inaczej, też ładnie, też ciekawie, albo tangent, Bez wyjaśniania nawet, co to jest, i zobaczycie, że za każdym razem będę miał jakieś ciekawe wzory z tych kolorów. True Normal, w momencie będzie to wyglądało w ten sposób. Macie także incoming, ale to są wszystko zabawy. To są oczywiście rzeczy, które nie są teksturą. I gdybyśmy chcieli zrobić sobie tekstury, zobaczcie, jak to wygląda. Proszę, proszę, jakie wzorki. Parametryczne mapowanie. Dobra, więc teraz jeżeli chciałbym prawdziwą teksturę dodać, to zamiast takiej zabawy muszę dodać jakąś teksturę do sceny, czyli na przykład tutaj w edytorze shaderów, więc dodam sobie coś z tej grupy Texture. I tutaj mam coś takiego, co jest nazwane Brick Texture, Checker, Environment i cała masa innych tekstur. I my, co dziwne, już poznaliśmy trzy z tych tekstur. Poznaliśmy coś takiego jak Environment Texture, poznaliśmy również coś takiego jak ES Texture oraz poznaliśmy coś takiego jak Sky Texture. Te trzy tekstury były omawiane już wcześniej w kursie. Jeżeli lecicie z filmami po kolei, to na pewno na nie trafiliście. I te dwie, czyli Sky oraz Environment, używane są do renderowania, czy też do tworzenia otoczenia, które jest wokół sceny. Teraz mam tutaj czarne, więc otoczenie jest wyłączone. Jeżeli kliknę w World, zobaczycie, że jest 0 ustawione. Więc nie ma tutaj żadnych tekstur wczytanych, jest tylko szary kolor, w dodatku wyłączony. No a ES Texture to jest coś takiego, co służy lampom i pozwala zmieniać wygląd lampy, czy też promień świetlny lampy. Więc te tekstury to już znamy, ale są oczywiście inne i te inne tekstury będziemy poznawać w kolejnych filmach. Pierwsza z nich to Brick, a ostatnia to White Noise. White Noise nie jest specjalnie ciekawy, bo jak tutaj wezmę i podłączę, to zobaczycie, że się wszystko zrobiło różowe. I tyle w zasadzie. Mogę co najwyżej opowiedzieć troszeczkę o tym w tych teksturach, czym jest ten parametr 3D, bo on w wielu takich teksturach się pojawia. Chodzi o to, że ta tekstura teraz, jeżeli jest ustawiona w ten tryb 3D, to ona jest obecna w całej przestrzeni. To znaczy, że jest wszędzie i mogę mapować tą teksturę również na wolumetryczne materiały, które związane są z objętością, a nie z powierzchnią. A jeżeli wezmę sobie tutaj na przykład coś takiego jak 2D, to będę miał teksturę zmapowaną troszeczkę inaczej i wtedy będzie ona się mapowała jako płaski obraz, który ma jakoś opiąć, okrążyć, otoczyć ten obiekt. Jeżeli wezmę 1D, to będzie po prostu pojedynczy kolor, ale najciekawiej jest, ten kolor mogę wtedy zmienić. Będę zmieniał tą wartość, to będzie się zmieniał ten pojedynczy kolor. Więc to jest coś takiego jak generowanie losowego koloru po prostu i tyle. Natomiast jak wezmę 4D, to będzie to samo co tekstura trójwymiarowa, która jest w całej przestrzeni, ale oprócz tego będę jeszcze mógł zmieniać jej kolory. To będzie wyglądało. Mam takie migotanie. Nic ciekawego, nadaje się to do szczególnych zastosowań, być może pokażę później, ale no po prostu to jest taka tekstura, nie? Taki szum. Dobra, więc gdybym miał jakąś rzeczywistą teksturę pokazać i nie ściemniać więcej, to weźmę sobie ten brick. Jak wezmę taki brick i dodam, to nagle tada i całość jest w cegiełki i w dodatku jeszcze rozciągnięte na bokach. Dlaczego się rozciągają? To jest ważny temat związany ze współrzędnymi tekstur, z mapowaniem płaskiej tekstury na obiekt 3D. Ale z góry jak popatrzę, to wyglądają one zupełnie jak cegiełki.
Takie tekstury będziemy musieli poznać, dowiedzieć się, co one robią, jakie są ich własności, jak można je wykorzystać do budowania jeszcze bardziej skomplikowanych tekstur. Gabor to jest nowa tekstura, która pojawiła się w Blenderze 4.3. Wygląda w ten sposób. Też fajnie. Okay. Więc to wszystko będzie sobie trzeba dokładnie omówić. Gradient jest bardzo przydatna i bardzo prosta. Widzicie, z jednej czarne i całkiem białe. Mamy tutaj jeszcze taką teksturkę, jak już szybko pokazuję, tak szybko po łebkach wszystkie, to jest jeszcze Magic. Tutaj mamy także coś takiego jak Noise, dosyć skomplikowana, jak widzicie. Mamy jeszcze Point Density, to zignoruję, bo to jest do objętości. Sky, wiadomo, Voronoi jest. To trochę do Noise. Mamy także teksturę Wave. Czasami pokazywałem przy różnych okazjach w innych filmach, ale nie tłumaczyłem dokładnie, bo to nie był jeszcze ten czas. Może ten czas nadejdzie teraz. No i to są takie podstawowe tekstury. Wydaje się, że jest ich bardzo niewiele i można z nich zrobić bardzo wiele. Zobaczcie, jak wyglądają. Magic, takiego jak podłączę domyślną wartość tekstury, bez żadnych zmian wychodzi taka. Ok? Wave wychodzi w ten sposób. Takiego ciekawego, to jest bazowa tekstura, z której można wiele wyciągnąć. Noise to jest coś takiego, czyli taki kolorowy marmurek, fraktal, nazwać. Taka sytuacja. I mam tutaj jeszcze ten Voronoi, który wygląda w ten sposób. Możecie mi wierzyć, z tych tekstur naprawdę można bardzo wiele rzeczy fajnych wykombinować. Dosłownie cuda można porobić, trzeba tylko je odpowiednio łączyć i deformować. O tym sobie powiemy w następnych filmach, także zapraszam.